Cześć, jestem Dawid i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tak zwaną ziemię liściową. Do przygotowania tej ziemi oczywiście potrzebne nam będą worki i liście. Liście zgrabiamy i możemy je rozdrobnić kosiarką. Takie liście wkładamy do worków, podlewamy, zawiązujemy i robimy dziurki w workach. Tak jak tutaj. W taki sposób można kompostować też trawę. Oczywiście ta ziemia nie ma dużo nawozów, ale może być wykorzystywana jako ziemia do przesadzania kwiatów lub warzyw. Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka i subskrypcję, no bo filmy będą się pojawiać co tydzień w niedzielę. Do zobaczenia!